Dobry.
Dobry.
Witamy ponownie na naszym kanale. Mam nadzieję, że nie zapomnieliście o naszych wspaniałych występach i filmach.
Się jedzie.
Się jedzie. Kontynuujemy naszą przygodę. Dzisiaj gdzie jedziemy?
Dzisiaj jedziemy na mikroprzygodę.
Mikroprzygodę. Może nie mówmy o szczegółach, bo
O, zawsze musi nutka tajemnicy <laughs> pozostać. Jedziemy na mikroprzygodę. Zobaczcie, jesteśmy spakowani.
żeby nie było, że nyską jedziemy.
Właśnie.
No.
<laughs> Nie, Nyski nie ma, bo pan Janek już nas nie lubi.
Za niemu.
Pan Janek już powiedział, że nie będzie z nami jeździł, bo my ciągle udajemy. Jesteśmy spakowani. <laughs> Wygląda srogo, ale to tam w środku są takie głównie rzeczy.
Szklane.
No takie różne. <laughs>
Woda mineralna.
Tak.
Co tam jeszcze? Kanapki.
Tak, wody mineralnej mamy zapas. A, no dzisiaj jednak namiot. Namiot. Będzie namiot, więcej nie mówimy, ale będzie namiot, bo już widać na rowerze, że jest sakwa namiotowa.
Tak? Ja nie zauważyłem tego.
No tak, to jest, wiesz.
No.
Ty nie zauważyłeś, bo ty herbatę ciągle wozisz.
Mam herbatę. Wziąłem. <laughs> Także będziemy pili.
No, ja też wziąłem herbatę. Jesteśmy przygotowani, jest fajna pogoda.
Pogoda ekstra.
Zobaczcie, zaczynamy. Gdzie my startujemy? My startujemy na wale
No,
Lipa Piotrowska. Lipa Piotrowska we Wrocławiu.
przedłużenie Żmigrodzkie.
I startujemy. Wystartowaliśmy spod domu, ale nie będziemy wam pokazywać sposób.
Nie, bo jest ochrona danych osobowych.
Ochrona danych, tak, tak.
Też tak nie wolno wszystkiego zdradzać. Później będą stali pod naszymi mieszkaniami wszyscy.
I z transparentami.
Tak, się jedzie.
Wyjdźcie do okna, <laughs> do okna.
No, a tu też trzeba uszanować prywatność.
Tak, także bardzo pokażemy wam może kawałek ścieżki, jak się uda. Tutaj w ogóle polecamy takie tereny, jest we Wrocławiu sporo miejsc, gdzie można.
Wokół Wrocławia. Bądź w samym Wrocławiu.
Tak, są wały, są fajne, fajne miejsca. Nagramy filmik jeszcze, mam nadzieję, że to niebawem nastąpi, z tego Lasku Rędzińskiego. Tam jest super.
O, tam to pięknie.
Tak. Aha, no zobaczcie, tutaj jest jakaś budowa.
Tam jest gdzie jeździć.
Nie wiem, czy widać, bo pod słońce, ale nie marudzimy dalej, bo trochę nam się już zaczyna spieszyć.
Traktor jest, o, traktor jest tam, proszę pokazać.
A to tam się odbywają jakieś polowe roboty. A my powoli ruszamy. Coś tam jeszcze może z trasy się nagra. Nie jedziemy daleko, jakieś 20 km za Wrocław. Będziemy was na bieżąco informować.
Oczywiście.
Trzymajcie się.
A ja.
No co, jechaliśmy 20 km, by wypadało znaleźć jakieś miejsce na biwak.
Wydaje mi się, że tutaj po lewej stronie może być coś ciekawego.
Tu kukurydza. Ty, ale tam może być kamera. Tam jak wisi coś na tym maszcie. Tak?
Jest
Ty, nie jedźmy tam.
Dawaj.
Nie jedźmy tam, zaraz nas ktoś przegoni, po co nam to?
Nie, no to właśnie tak trzeba. Tam, gdzie zabraniają, tam trzeba jeździć.
Ty, tu jest droga normalna.
Zobacz, jaka flaga jeszcze. Ale nie widać, co na niej jest.
Ty, może ta...
A jedźmy, jedźmy.
Żebyśmy w tarapaty nie popadli, bo na co nam to? Może tu w tą gdzieś... W tej kukurydzy, ty, tutaj są...
O, jest przyczepka.
Tu są normalnie jakieś życie jest. Ale co, myślisz, że nie gdzieś tu blisko?
Ale nie ma.
To tam dalej jedziemy?
Tak, no trochę wygląda mi na taką głęboką wiochę,
Myślisz, że to jest jakaś takie miejsce opuszczone, czy co?
ale nie. Tak mi się wydaje, bo zresztą widać na żywej duszy.
No ja mam nadzieję, ty. Żeby nas tu ktoś, wiesz, nie przegonił, bo słabo by było. Fajnie, żeśmy weekend zaczęli.
Ty, ale coś tam widzę, jakiś motorek chyba stoi, czy co?
Chodź, wracamy.
Czemu?
Wracamy, no ale tu...
Nie, dawaj. Nie ma się co bać.
Tak mówisz?
No zobacz, droga zrobiona
Bo tu...
z szajsowatych ludzi.
No ale po co nam tak daleko od drogi? Tu gdzieś się może rozbijemy.
Ale chodź, zobacz, że tutaj ta kaniecka jest.
Ej, faktycznie tam coś stoi. Aha.
Nie.
Może się zapytamy o drogę, albo nam pozwoli tutaj zanocować. Może to właściciel. Albo może być syn właściciela jakiś.
Mówisz, może być, bo zobacz, jakiś motorek taki stoi. O!
O, patrz, jest ktoś, jest ktoś. Dobra, jak gaszę kamerę, gaszę.
Dojechaliśmy do miejsca docelowego stacjonowania.
Stacjonowania.
Tutaj rozbijemy nasz super namiocik.
Ale <laughs> mam nadzieję, że będą dwa.
No mam nadzieję, że nie będę musiał.
Ja nie chcę z tobą spać w namiocie.
Ja też.
No.
Nie lubię się dotykać jeszcze z facetami.
No. Nie, nie, nie.
Może byśmy coś tu o towarzystwie też.
Czekaj. Ty popatrz, jak to jest ładnie. Coś pokażemy.
Beczki.
Beczki to nie.
Koniecznie coś
To...
Ale widać, że jest ładnie skoszone przynajmniej dzisiaj tutaj.
Wyjątkowo.
No. Ktoś się postarał, ktoś wiedział, że przyjadą VIP-y.
Dawaj, zobaczymy, bo... Aha.
Czyli ja mogę już coś powiedzieć, bo ja nie jestem z tymi panami, ja nic z nimi nie jeżdżę, ale chciałem pozdrowić wszystkich tych, którzy nie zostali pozdrowieni w ostatniej części filmu Się jedzie.
A masz na myśli...
Nas wszystkich pozdrawiam.
Niech się czują pozdrowieni ci, którzy nie byli pozdrowieni w ostatnim filmie Się jedzie.
Oni wiedzą.
Oni wiedzą, którzy.
Oni wiedzą. Była z tego nie mała afera.
No, pokaż, że przyjechaliśmy tutaj, nie pociągiem.
Nie, pan Janek już pojechał nyską. Aha, to wygląda, jakbyśmy trupa tu mieli, tak <laughs> zakopywali.
Nie, to jest lodóweczka. Nie wolno upubliczniać.
Nie pokazujcie tego!
Nie, bo będą wyciągać.
No.
Przecież nikt nie wie, gdzie to jest. Zmontujemy.
Ale to trzeba skasować.
A Adam TV chcesz być gościnnie?
Niekoniecznie.
A? <laughs> Nie, ale Adam TV się nas wstydzi, bo on już jest
Że co, że ma większą oglądalność niż my?
zaawansowany w tych sprawach.
Ale zwiększy wam się oglądalność.
Nic nam się nie zwiększy.
My liczymy tylko na siebie.
Czekaj, słuchaj, Robert.
Kurwa, może zwiększyć.
Słucham.
Teraz koniecznie. Ja tutaj się biorę za rozpalanie ogniska, a ty filmuj po prostu całą procedurę, tak?
No to bierzcie za robotę.
Tak, ja się biorę za robotę, bo przecież nie ma komu robić.
Ja wiem, co mam robić.
To muszę ja.
Tak?
Tutaj jest zbliżenie, proszę. Teraz...
Czekaj, bo nie widać ciebie może.
Ale ty, nie film...
<laughs> Twoje krocze tak tutaj będą zniesmaczeni.
No właśnie, ty. No właśnie, bo tak to nie. Tak, przyjechaliśmy, jest oczywiście nierozpalone. Rozpalamy metodami survivalowymi.
Może ja zrobię...
Survivalowymi.
No to zaczynaj.
Tu już piórka naskrobałem.
A mogę ci puszkę twoją przynieść.
Kto nie wie?
Mam ten twoja puszka.
Puszka z czym? Z brzozą.
No z korą.
O, bo już korę brzozową mamy wcześniej nazbieraną.
Wojtek, przynieś tam jest w budce.
Nie wiem gdzie.
Jak otworzysz budę po prawej stronie.
O, a ty bliżej dawaj tu, żeby tu było widać moją pracę nożem.
No przecież
Słuchajcie, żeby rozpalić,
widać wszystko.
Ale powinieneś podjechać i pokazać flagę, pod jaką jesteśmy.
rozpalamy ognisko. Nie wiadomo pod jaką flagą, bo gdyż flaga oklapła, o teraz dopiero zaczęła wiać.
Nie ma wiatru.
A, tutaj mamy zapałki. To nie, bo to się nie nadaje.
Nie no. <laughs> To jaka to metoda survivalowa?
To jest jakaś...
Z zapałkami czechowickimi.
Nie, to jest po prostu...
A mieliśmy nie reklamować.
Nie, bo to była...
Właśnie, nie wrzucę, bo się mogą pływać na flagi.
Nie, no to była dywersja.
Ty no dawaj, bo widzowie będą zniesmaczeni oglądaniem tylko...
Dobra, zmontujemy. Co by rozpalić, mamy już takie... Ja sobie wcześniej zawsze... Popsułem. Ja sobie wcześniej przygotowuję kawałki takie mniejsze drewna. Trzeba go trochę nastrugać, żeby łatwo było rozpalić.
Tydzień wcześniej sobie przygotowuję.
Ja przygotowuję sobie albo tydzień wcześniej, albo miesiąc wcześniej.
To jest tak samo jak zrób to sam.
Ale zrób to sam się okazuje, że żyje. Go uśmiercili.
Żyje?
No, uśmiercili go, on żyje.
Żyję, żyję.
To ja niepotrzebnie płakałem.
Nie, bo on z dwóch zapałek i sznurka zmartwychwstał po prostu.
Aha, a to nie wiedziałem.
No, i teraz tak.
Dobrze, ale za szybko to robisz, bo nie jestem w stanie
Mamy trochę takich małych. To sobie puszczą wolniej, jak będzie.
ująć tą...
Spowolnijcie sobie. I teraz, a gdzie jest ta? O, tu jest, tutaj jest narzędzie do rozpalania, do rozniecania ognia.
Proszę bardzo.
A, bo to masz tam, przysiła.
Tak, jest.
Pod słońce to nie będzie widać, tak, ale może...
Pod słońce nie będzie widać, ale tam będzie widać ze słońca. Tutaj jest krzesiwko, którego rozpala. Zwykle rozpalamy z zapałkami. <laughs> Do filmu to krzesiwkiem. Bardzo, bardzo porządne krzesiwo.
Tak?
Proszę bardzo.
To jest sprzęt, który w każdych warunkach pozwala rozpalać.
Może
Najlepiej jest mieć trochę kory brzozowej.
zaraz się o tym przekonamy, czy mówisz prawdę.
Panie!
Może ja przejdę z tej strony. O!
Trochę kory brzozowej trzeba ją nieco potraktować nożem. Zobaczymy, czy nam się uda, bo ja się tutaj naoglądałem tych filmów na internecie i teraz by wypadało podpalić, nie?
Uda się, czemu ma się nie udać? Mhm.
Kora brzozowa jest super, bo ona się pali nawet mokra.
Panie Stasiu, proszę podać zapałki. <laughs>
<laughs> Panie Stasiu! <laughs> I skrownika. Ty, ale ci z tych bushcraftowych kanałów to już będą mieli bekę, jak ktoś to obejrzy.
No co?
Dobra, jedziemy, panie. A, można rozpalać tym sprzętem załączonym, ale tym się rozpala lepiej nożem.
Kręci was Adam TV.
Kręci nas Adam TV? Dobra.
Chyba was umieści.
Panie.
O, elegancko.
I zrobi wam reklamę.
Zobacz pan.
I nie potrzeba zapałek.
Zobacz pan.
I oglądalność.
I teraz się właśnie przydają te szczapki, które wcześniej się...
Zostały przygotowane.
Tak. Aha, ty.
Ty zawsze jesteś przygotowany wcześniej.
Tak, ja jestem wcześniej, ale oczywiście popełniłem błąd, gdyż nie przygotowałem sobie
Grubasów.
grubszych gałązek, ale to nic nie szkodzi.
Ale piękne ognisko.
Nic to nie szkodzi. Mamy to.
Już gaśnie, ty, gaśnie już.
Nic ci nie gaśnie.
Dobra, on to później powiększy, będzie duży.
Tak,
To się wszystko zrobi.
to się wszystko zrobi, stary. To... O. Pyk.
No i mamy profesjonalne ognisko.
Nagrałeś, synek?
Mamy prawie profesjonalne ognisko.
Ale nam brakowało takich ognisk nad morzem.
Tak, możemy dołożyć jeszcze trochę kory brzozowej, bo tak się nie przyłożyłem. Chociaż nie, szkoda.
A to Maksymilian.
Robert, cytryna tam jest.
Bardzo dobrze, bo
Herbata, cukier.
ja
Kukurydzę z pola zarąbaną?
Tak.
Dobra, bo to nasze.
Jak przecież to nasze pole? To jest...
Co ty, Wiola?
Ale mizeria, nie ta kukurydza.
Dlaczego?
Co no mizeria?
Dlaczego? Bardzo dobra kukurydza jest.
Nie, ta jest super.
No tu na dole, ale tam u góry?
Nie, a tam u góry to nie wiem.
Tu jest okej, ale tam u góry to jest dramat.
Wiesz, czy drewno hodować, czy coś.
Że co, że mała sucha?
Malucha, no.
Na zewnątrz.
No właśnie, jak wjeżdżałem, to tak myślałem, że ona chyba jeszcze nie do jedzenia.
No. Nie, że
Nie, już,
Nie,
do jedzenia, ona już
nie, ona
Tomek, ona
inno nie urośnie.
po prostu nie urośnie już, wiesz?
za tydzień już nie będzie dobra, wiesz? Może być za twarda.
Ona już jest na... A nie, ona już jest na styk.
Ona teraz już Witek zobacz, usmażył i już ją je.
A ja ten, a z tą fotowoltaiką to ja z babką
Także...
Ale już się zaczyna.
pogadam.
No,
To wiesz, mimo tego, że to są znajomi twojego syna, to mogą chcieć, no
Ale już twardnieje. No widzisz, to już nie będzie dobra za tydzień.
Wchodzi w dojrzałość
tak czy siak, no każdy chce
To
woskową.
sprzedać coś od siebie, nie?
jest ostatni już jej ten.
W ubiegłym tygodniu była lepsza, bo była taka,
No ale co, on nie będzie zbierał?
No.
wiesz.
Nie, on będzie.
Jak tam się jedzie?
Ja nie piję. <laughs> Z Pepsi. Ja nie mogę, bo ja pedałuję.
Nie, już jest za twarda, wiesz?
My sportowcy, ja mam herbatkę tam bardzo pyszną.
A my już po kukurydzy jesteśmy, także wystarczy mi już na
Aha.
Pewnie teraz wszystko bierze.
dzisiaj.
No i jak mogłeś, Witek, nie wziąć siekiery? To jest...
O, ja to będę pety w jednym miejscu sobie kładł, a później je zbiorę, dobra?
Ja to sprawdzę.
Żebyście się nie denerwowali.
Tak, ja to sprawdzę. Wrzucaj, możesz wrzucać do ogniska.
Beczka jest przygotowana na śmieci, ale na plastik i na...
Nie, będziemy tam jeść
Nie, to
Tak, ale ogólnie fajnie, żeby... Nie, spoko, dobrze jak w jednym tym... A co się w takich wypucowanych butach przyjechał?
przyjeżdża na ja go ogarnia po drodze i za tydzień mi odstawia.
Widzisz, stare. Tak się utrzymują, ich nie trzeba czyścić. One same się czyszczą.
No, a teraz przyjedzie, zabierze go, potem ja po nich jadę i po rodziców jedziemy nad Solinę.
Jedziecie na Solinę?
No dobra, to dziadek to bierz tam herbatę.
No to mama mi wie jakiś nocleg.
Za to ognisko, że tutaj dojechaliśmy.
Dobrze, że może mogę cię poznać.
No, to tydzień załatwisz sobie.
Gwiazdora z tego będę się chwalił.
A jak? To ty wcześniej żeście się nie znali?
Jak?
Nie widzieliśmy się.
Jej grocha chce.
Nie, byłeś tutaj kiedyś.
No co ty?
Jak nie, no przecież cały czas.
Tutaj przecież z Alką przyjeżdżam na ognisko.
Nie, to cię widziałem z rasem.
Ale nie, bo wtedy jeszcze był młody i szczupły.
Gdzie? No przecież cały czas byłem. No przecież ja po psie...
Ale wiesz, po tym YouTubie inny obraz ciebie zobaczyłem, no.
Ale słuchaj, ja cię po psiecie poznałem.
<laughs>
Nie żartuję, ale no co ty, przecież mało razy się widzieliśmy.
No teraz sobie przypomniałem faktycznie.
Głupka.
Musiałem wystąpić w kilku odcinkach, żeby być znany.
Ty, Robert, ty masz może pompkę do tego, do piłki?
Wjazd do garażu będzie
Niestety mam tylko pompkę do roweru.
Potrzebuję pompkę do piłki, bo to już jest taki flak.
Nie, w ogóle wjazd jest z tamtej strony.
Robert, ty jesteś rowerem?
Ja jestem człowiekiem.
Twoim synem nawet!
To nie widzisz, że rowery stoją?
Kto ma pod swoją
Że myśmy na rowerach przyjechali.
Ale ja dopiero teraz zauważyłam.
poważnie?
A byliście już na tym? No właśnie, ponoć super.
Ja nie byłem.
Na czym?
No na tym właśnie.
Na filmie.
No filmy.
Coś tam Hollywood.
Dawno temu.
Tarantino tym ostatnim.
A, okej.
Nie byłem. Fajnie?
Ponoć wyjaśnia się, co było w walizce Marcelusa Wallace'a. Ale nie mów.
Musisz patrzeć na dół, tak, bo oślepiasz wszystkich, wiesz? A to takie ostre światło.
Poczekaj chwilkę.
Niżej musisz, niżej.
Ja nigdy nie opowiadam. Mogę wam tylko jedną rzecz opowiedzieć.
Opowiedz do kamery, będziesz na kanale.
Na jakim kanale?
Się jedzie.
Na razie się siedzi.
Na razie, ale...
Na razie się pali.
Na razie się pali, ale ogólnie się...
Teraz lepiej?
Nie wiem,
Nasz polski aktor powiedział jedno zdanie po angielsku.
Dlaczego jest dym niebieski?
I tyle było z całej roli, tak?
Bardzo dużo o nim mówili.
Z węgla jest taki czarny, a z drzewa jest
Matko. Ale może bez mówienia coś występował.